Panie dyrektorze, z punktu widzenia Elektryka Nowosolskiego, dlaczego podpisanie tej umowy jest tak istotne i tak ważne?
Dlatego, że znaleźliśmy wspólny punkt, no wiele szkół i uczelni ma wspólny punkt, czyli absolwenci naszej szkoły mogą kontynuować kształcenie na uczelni wyższej i też stwierdzamy, że jest to potrzebne, aby taka współpraca istniała. A drugi wspólny punkt, jaki znaleźliśmy, to lotnictwo i drony. My od ponad dwóch lat uczestniczymy w projekcie, który właśnie dzisiaj jest podsumowywany. Chcemy się rozwijać i przygotowywać uczniów, studentów do pracy w ogólnie szeroko zrozumiałej branży lotniczej, z tym, że my jako szkoła nie idziemy w lotnictwo typowe, tylko w drony. Czyli chcemy przygotowywać operatorów oraz serwisantów dronów, ponieważ drony zaczynają wchodzić do użytkowania gospodarczego w wielu dziedzinach, na przykład w energetyce, w transporcie, w medycynie.
My się bardzo cieszymy z takiej współpracy ze szkołami średnimi, ponieważ liczymy na to, że te młode osoby będą tutaj naszymi studentami. Dzisiejsza podpisana umowa pomoże nam pozyskać nowych studentów właśnie w szeroko rozumianym obszarze inżynierii lotniczej. My uruchomiliśmy ten kierunek od tego roku i staramy się pozyskać nowych, młodych pasjonatów, aby naprawdę podjęli kształcenie w tym obszarze. Obecnie kształcimy na dwóch specjalnościach, jest to mechanika lotnicza i obsługa bezzałogowych statków powietrznych. Natomiast liczymy na to, że rozwiniemy kolejną pilotaż dla tych młodych ludzi.
Interesuje nas współpraca ze szkołami średnimi, zarówno technicznymi, jak i też ze szkołami, które mają profil ogólnokształcący, czyli licea. Realizujemy dużo projektów, które angażują uczniów szkół średnich tutaj u nas na miejscu w uniwersytecie, ale również dużo różnych działań podejmujemy na miejscu w szkołach.